Panie, u drzwi Twoich stoję, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe zmiłowanie.
Drodzy mieszkańcy gminy Czastary, panie starosto, panie przewodniczący, księże proboszczu, druhowie strażacy, nauczyciele i uczniowie, zaproszeni goście. Są w historii Polski daty o znaczeniu szczególnym. Wydarzenia ważne same przez się, a zarazem wyjątkowe dzięki ich oddziaływaniu w następnych epokach. Należy do nich 3 maja 1791 rok, kiedy to Polacy witali pierwszą w Europie polską ustawę zasadniczą, uchwaloną przez posłów Sejmu Wielkiego. Był to akt odwagi i zjednoczenia, świadectwo otwarcia na nowoczesność, a jednocześnie wyraz troski o zachowanie tożsamości narodowej.